Cześć wszystkim, moi drodzy, nie wierzę, że ta chwila następuje. Nie wierzę, że mogę zaprosić Was na nie ma co ukrywać największą przemianę, metamorfozę w moim życiu. Dlaczego? Ponieważ będziemy wykonywali rękawy. Dla niewtajemniczonych to są tatuaże prowadzone odtąd dotąd. Nie tylko na jednej ręce, a na dwóch. Czyli tu i tu. <laughs> To jest autentycznie niemożliwe, na co się pisze, ale wiem, że to jest bardzo przemyślana decyzja w moim życiu, o której zawsze myślałem, bo chciałem, aby takie tatuaże pokryły właśnie moje ciało. No to co, będziecie ze mną, mam nadzieję, że mocno będziecie trzymać kciuki. Nie ma co ukrywać, nie jest to jeden tatuaż, jest to całe... No dobra, skoro poszło, no to zaczynamy na początku. Rzecz jasna jest przygotowanie. Jak ja to robiłem? Zaraz zobaczycie. Tatuażyści zalecają, aby używać mleczko do ciała. Ja akurat wybrałem Nivea i stosowałem je cały tydzień. Zważywszy na to, że jutro mam sesję, to jeszcze ostatnia aplikacja wieczorna, czyli po prostu kładziemy i rozsmarowujemy. Tylko jakiś jakbym był niby jakbyś strany, <laughs> no nie? Pinterest to była strona, z której chyba najczęściej korzystałem. Oczywiście wpisujecie daną frazę, która Was interesuje. Jeżeli chcecie mieć gołębia wytatuowanego, no to wpisujecie nie po polsku gołąb, tylko dove. Druga to jest Tumblr. Piszecie ty umybylyry, na pewno wiecie, o którą chodzi. A także na Instagramie wpisujecie sleeve czy cokolwiek i możecie sobie zaczerpnąć. Tylko że tatuatorzy najczęściej proszą, aby dostarczyć obrazek, a nie pracę z czyjegoś ciała. No bo jak się mówi, nie tatuuje się tego, co ktoś już ma na swoim ciele. No to z tych trzech stron korzystajcie, jeżeli chcecie wykonać tatuaż. A teraz już naprawdę ten dzień kończymy i widzimy się jutro, czyli w tym najważniejszym dniu. Kolejnym etapem jest wybór studia tatuażu. Ja przez długi, długi czas zastanawiałem się, którzy artyści będą najbardziej pasowali do mnie pod kątem ich designu, ich stylu tatuowania. Wybrałem studio we Wrocławiu. Już je widzę, więc chodźmy, zobaczymy je z bliska. I to są tatuatorzy artyści, którzy wykonają dla mnie pracę. Pamiętajcie, moi drodzy, że jesteśmy w Carmel Tattoo we Wrocławiu. Po mojej lewej stronie, na chwilę cię przeproszę, znajduje się Daria, która tatuuje w realistycznym stylu, ale może ja nie o tym opowiem, a sama bohaterka. Dario, ile lat tatuujesz i dlaczego właśnie realny styl?
Tatuuję już 4 lata.
I po całej przeprawie przez różne style zdecydowałam, że ten jednak jest najodpowiedniejszy dla mnie.
I myślę, że bardzo dobrze wybrałaś. Nasza praca będzie opierała się na... Przypomnij, bo to tak profesjonalnie.
Będą postaci, będzie florystyka, będzie trochę zwierząt, pokombinujemy trochę.
Pokombinujemy, tak. Czyli wszystko zostanie pokryte i na ile sesji mniej więcej to się rozbije?
Oj, zobaczymy. Myślę, że między 4 a 5.
Dużo.
No trzeba.
Dużo.
<laughs>
I z drugiej strony mamy Łukasza, który również tatuuje w realistycznym stylu, tylko że trochę inaczej, ponieważ ciebie wyróżniają takie duże postaci, z tego co zauważyłem.
Staram się robić duże projekty i mocno skontrastowane na skórze.
Dlaczego? Co to? Tak chcesz się wyróżnić?
Nie, wydaje mi się, że tak są najbardziej czytelne i zaraz po zrobieniu i po dalszym wygojeniu.
Okej. No tak. I my też wykonamy w ogóle w tym stylu, no bo inaczej byśmy nie doszli do porozumienia.
Tak.
A powiedz mi, to będzie taki antyczny styl, figury.
Tak, zrobimy trochę mitologii, poskładamy to w całość i będzie fajnie.
A ile lat tatuujesz?
Około 3, więc
Około 3. Doświadczenie jest, wszystko jest, a powiedz mi, też wykonamy to na 4-5 sesji, czy mniej?
tak, postaramy się zrobić też tak na, myślę, że 4 sesje, maksymalnie 5, jak wytrzymasz.
O ile wytrzymam.
<laughs>
Bo słyszałem, że z tym może być różnie. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego akurat w tym studiu wylądowałem. Moi drodzy, przeglądałem no po prostu miliardy prac na Instagramie i właśnie pracę zarówno Łukasza, jak i Darii. Taki uśmieszek. <laughs> Najbardziej przypadło mi do gustu. Jeżeli chcecie zobaczyć, to wbijcie na Tatu Mielczyk na pracę Darii i Łukasz Brzeziński Tatu, żeby zobaczyć pracę Łukasza. A teraz my razem wspólnie przechodzimy do wizualizacji. Na czym to polega?
No, po wykonaniu zdjęcia możemy w końcu przerzucić to do programu.
Mhm.
Cyk.
To ja.
Tak, to ty, twoja łapa.
Boże, jaki wielki, ja pierdolę.
Dobra. I hop, mamy projekt.
No. Okej.
Przekładamy go na skórę i mniej więcej możemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Aha.
Ale później przybierze to jednak barwę lekko skóry.
No tak. No, no, no.
Ale będziemy pracować w czerni i bieli.
No ja. No, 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 no.
No, tak.
<laughs> Nie no, jest miazga, jest miazga. No dobra, no to to jest nasza praca.
To jest taka jedna sesja tatuowania, tak? Taka jedna postać.
No, chciałabym się zmieścić w jednej sesji i mam nadzieję, że wytrzymasz.
No wytrzymamy, wytrzymamy. Chyba powinniśmy wytrzymać. Dobra, no to mamy pracę od Darii, tylko fragment wam pokazuję na razie. A teraz przejdźmy do Łukiego.
Tak to będziemy robić.
Aha. A możemy troszeczkę bardziej pokazać, żebym zobaczył?
O. I on będzie aż tutaj. <laughs> Czyli on będzie odtąd, aż sięgał tutaj mniej więcej.
Tak. Tą stronę zrobimy jedną postać i będzie to wyglądać mniej więcej w ten sposób.
Okej. I odtąd już będzie wszedł dalej.
Tak. Tu zrobimy coś innego.
Nie no, ale bomba, no, że można, wiesz, zobaczyć. Nie no, ale programik robi wam robotę, wam powiem.
Czujesz się lepiej? Bardziej komfortowo?
O wiele, o wiele. No bo jakby nie było, widzę, co zostanie naniesione. O, no ktoś mi powiedział, dobra, no to masz teraz stary sobie zobacz, a tu jednak wszystko jest. Mega in plus. No dobra, to co, teraz drukujemy i sprawdzamy.
Tak. I zobaczymy na skórze, jak to będzie wyglądać.
Okej. A kolorystyka też będzie podobna? W sensie, no ten jest jakiś taki niebieski, ale ten...
Nie, masz tak jasną skórę, że to raczej powinno faktycznie wyglądać, że będzie czarne, nie? Nie niebieskie.
Bo ten ogólnie ma dobrą tą.
No.
Kolor mi się podoba.
No na początku tak będzie wyglądał, nie?
Nie, niebieskie.
Tylko widzisz, no to było świeżo odświeżane, to jest jeszcze czarne, ale już po 2 latach na przykład ta czerń wygląda tak o, nie?
Mhm. Ale bardzo dobrze, mi się to akurat podoba, jak to wygląda. To w sensie i tu, i tu u ciebie. Ładnie.
No, bo to już jest tak wygojone mocno, zresztą zobacz na Darii rękę czarną, więc...
Mhm.
W każdym momencie gojenia ta czerń będzie wyglądać inaczej.
Nie, ale bardzo ładnie.
Ta jest starsza, ta jest nowsza, nie?
Widzisz, która jest świeższa, nie?
No oczywiście.
No.
Nie, no dobrze, okej. No dobra, to teraz przechodzimy do elementu drukowania.
Tak.
Dobrze, no to muszę wyjaśnić. Teraz, moi drodzy, będziemy drukowali tatuaż, który będzie naniesiony na skórek, by później go odbić. Czyli to jak wizualizacja była, no to teraz jest efekt tego, że widzimy to w rzeczywistości. Daria już wydrukowała, widzę to co? Możemy przenieść się w sumie już tam.
Działamy.
Okej, dobra. Bez zbędnego. A to jestem ja. <laughs> No ale no 3 razy lepiej wyglądałem z nimi. No powiedz szczerze, na pewno ci się podobam.
Już nie lubię.
Znaczy, no chciałabym, żebyś zobaczył sobie, jak mniej więcej to będzie wyglądało.
Mhm. Nie no, jest dobrze. Bo tutaj ona ogólnie to będzie tak...
No tam będzie się głowa zaginała i tam będą takie delikatne takie cienie, nie?
Aha!
Bo ona jest blondynką, więc tam za dużo nie podziałamy z cieniami, nie?
Aha. Oj. I tutaj będzie się kończyło.
No.
I tutaj później lecimy z tym.
No i z tyłu też do tego miejsca mniej więcej, nie?
Mhm. No to po prostu cała ta część będzie tu przykryta. Dobrze.
Okej?
Okej, podoba mi się.
Dobra, no to ja siadam i odbijam.
No. I działamy!
Okej.
A wy to patrzycie. Od samego tatuażu dzieli mnie w zasadzie już 10-15 minut, ale ja się cieszę, bo wiem, że to jest bardzo odpowiedzialna decyzja w moim życiu i przede wszystkim przemyślana. Specjalnie rozbijam na sylaby, żebyście wiedzieli, że także i wy, kiedy będziecie podejmowali taką próbę na swoim ciele, to przemyślcie to 100 tysięcy razy, jeżeli chcecie to naprawdę wykonać. Ja jestem pewny, dlatego chciałbym was zaprosić na tę przygodę, żebyśmy odbyli ją wspólnie. Kalka Na ciało i dziaramy. Nie powiedziałem Wam jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii, mianowicie aby nie pić, rzecz jasna, alkoholu tuż przed zrobieniem tatuażu i najlepiej kilka dni wcześniej. Oczywiście o narkotykach nie rozmawiamy, jak sami wiemy, tego nie można. Dodatkowo nie bierzmy leków, które mają potencjalnie rozrzedzić krew, także przychodźmy trzeźwi, po dobrym śniadanku, wyspani, duża ilość wody tuż przed. Oczywiście jeszcze wypełniłem stosowny druk, jak to przystało. No to co, teraz będziemy nakładali kalkę. Jak widzicie, coraz mniej mówię, no bo stres jest większy, ale jedziemy. A w ogóle dlaczego zostałaś tatuatorką? No.
Rysować rysowałam, chociaż jak teraz popatrzę z perspektywy czasu na te rysunki, to były straszne. <laughs> No ale chciałam. Po pewnym czasie stwierdziłam, że spróbuję.
A pierwszy tatuaż wykonałaś kiedy?
No tak właśnie 4 lata temu, w koleżance w domu, na kanapie, nad kostką. <laughs> Moja babcia co chwilę zaglądała, co ja tam odwalam.
A babcia nie chciała niczego? Ave Maria na przykład?
Kurczę, nie zdecydowała się. Może jeszcze ją namówię, jeszcze jest czas. <laughs> Dobra, nie trzęść mi się teraz. Okej. Tu na dole nie będę za bardzo wyjeżdżać, bo będziemy kontynuować po prostu. Ja nie chcę sobie tego miejsca za bardzo zapełniać. Najprawdopodobniej z tego co widzę, tak jak planowaliśmy, tu jest jeden element, tu następny i tu jeszcze jeden na samym projekcie.
Tak.
Tu pewnie będziemy musieli dorobić jakieś tam małe miejscówki czy cokolwiek, nie?
No i bardzo dobrze. Tak, tak, tak.
Żeby jednak to połączyć, bo jednak się tutaj to trochę skróciło. No ale nie możemy tego też za bardzo powiększyć, nie?
No nie, no żeby to nie było też takie ogromne.
No, że nie było takie toporne, nie? O, jeszcze tutaj sobie wezmę.
Tak, tak, tak. Wygląda dokładnie tak, jak chciałem. No dobrze, moi drodzy, to w tym momencie myślę, że zakończymy pierwszy odcinek, ale pamiętajcie, że pojawi się jeszcze drugi, a także trzeci. W jakim czasie to od Was będzie w głównej mierze zależało, jak się wykażecie, ile będzie łapek w górę i pamiętajcie, że background i także inne sesje będą pojawiały się na Instagramie. Nie tylko moim, ale także artystów, czyli Darii i Łukasza. Sprawdzajcie na bieżąco. No a teraz już idziemy się poddać tej najważniejszej próbie. Także trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć! Niby już zakończyłem, ale jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz, że właśnie idę tatuować, więc trzymajcie proszę kciuki w górę i zasubskrybujcie tutaj kanał, by nie przegapić kolejnych produkcji. Tutaj macie inne w międzyczasie. No i co? Życzcie powodzenia. Cześć!